O, dzień dobry. Właśnie wraca Krzysiek, a wy mówicie, że my dla psa wody nie dajemy. O, właśnie wraca Krzysiek. No. O, poprałem wczoraj całe te. O, idzie. O, całe wiadro wody. I co? Ja chciałem się pana spytać. A co się stało, że ja rowerem ty pożyczył ty rower i zamiast tam, gdzie na pustynię w puszczy, to na Syberię. I teraz taki głos ma pan.
No, pomyliłem drogi.
Jak A wie pan, że jest okrągła ziemia?
Okrągłej nie ma, płaska ziemia jest.
A, płaska. A czemu płaska?
Bo jak jedziesz rowerem...
Ja panu powiem, czemu jest płaska. Bo jakby samolot, czemu? Czemu tak gorąco jest? Bo słońce ogółem jest blisko ziemi i temu gorąco. Temu chowa się, jest tylko księżyc i słońce. Chowają się w nocy, temu tak ciemno, bo chowają się, nie wiadomo, gdzieś tam fruną. Ale jakby była okrągła ocean, to jak to by? Okrągła, to jakby, to jak jest okrągła i ocean gdzieś na kuli, to jak okrągła, to by przelewałaby się woda naokoło, tak, ziemi. To jest niemożliwe. Po prostu to jest ogółem, wam powiem, niemożliwe. A jak wystartował samolot, ja panu coś powiem.
Bardzo proszę.
Prawdę o świecie. Wystartował samolot, to jak? To poleciałby tak. To jest na przykład 5 kilometrów od ziemi i po prostu leci, a jakby była okrągła ziemia, to w kosmos. A jak kosmosu nie ma.
Nie ma kosmosu. Jest słońce, są gwiazdy. Słońce chowa się w największą gwiazdę. I później jest... A jest Wenus?
A chcę zadać panu pytanie, można?
To proszę, a pan zachrypnięty. Co pan jadł tam? Te.
Lody i piwo piłem. Zimne.
O, to ładnie. Zimne piwo i lody ciepłe. <laughs> Nie ciepłe, może ciepłe. Może ty loda ciepłego i zimnego jadł. Niepotrzebnie. Albo ty może cipkę lizał dla którejś i lody od razu. O, to też tak mogło być. Ja nie wiem. Na ten temat po prostu nie mogę się wypowiedzieć, bo ja nie widziałem.
Ale ja mam pytanie do pana. Panie profesorze, nie, jaką pan szkołę ukończył? Pan razem chyba studiował z Mikołajem Kopernikiem.
O, Kopernik się chowa.
A gdzie on się schował?
No, schował się. Za gwiazdę.
Ale gdzie?
Za gwiazdę.
Jaką?
No, gwiazdeczka. Jak są święta, to za gwiazdkę się schował.
A.
I ogółem chciałem was wszystkich pozdrowić. I po prostu dzisiaj trochę chłodniej, może ta będzie. Może słońce dopiero wyjdzie. Może obudziło się niedawno słońce, może długo spało. Na pewno tak było. I ogółem chciałem na ten temat to powiedzieć.